Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Daniel Lipczyński, młody zawodnik klubu sportowego Paco. Daniel, masz czternaście lat. Dzisiaj z Kamilem Tkaczykiem i z trenerem Piotrem Szaliłowem pokazaliście troszeczkę techniki boksu, sparingów. Wymęczył was trener?
Troszeczkę.
Powiedz, jak się boksowało, jak się trenowało przed taką grupą widzów? Trochę stresu miałeś?
Troszeczkę był stresik, ale to taki malutki, już przyzwyczajony trochę.
Daniel, jesteś w trakcie przygotowań do Mistrzostw Okręgu, na które prawdopodobnie pojedziesz. To będą pierwsze twoje zawody w Chełmie?
Tak, pierwsze. Znaczy byłem na mistrzostwach okręgu rok temu, ale wygrałem walkowerem, ponieważ nie było żadnego zawodnika.
Mam nadzieję, że tym razem powalczysz. Jak wyglądają ogólnie przygotowania?
Dobrze, ciężkie treningi są. Naprawdę dobre treningi, dobre przygotowania.
Kamil Tkaczyk to drugi zawodnik, który miał dzisiaj okazję posparować przed dosyć dużą widownią w zespole szkół numer cztery w Lublinie. Kamil, byłeś i w sportklubie, i teraz tutaj mieliście pokazy. Jak ogólnie dzisiaj się sparowało i, i trenowało?
Był troszkę mały stresik przed taką widownią, ale dobrze się trenowało i sparowało. Jestem zadowolony z dzisiejszego pokazu.
Ze stresiku to nie dziwię się dla, dlatego, że jesteś uczniem tej szkoły.
Tak.
Kamil, przygotowania do zawodów w Chełmie już niedługo. Zawody będą od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego lutego. Jak wyglądają ogólnie przygotowania?
Codziennie chodzę na treningi, biegam, z trenerem robię tarcze i czasem sparingi z Danielem robimy sobie, żeby podszlifować formę.
Oczywiście dzisiaj to też była taka trochę forma treningu. Myślisz, że następnym razem też będziesz miał okazję, żeby pokazać być może w jeszcze szerszym gronie, być może e, trochę innej techniki bokserskiej też tutaj u Ciebie w szkole?
Mam nadzieję, że tak.